Cześć, dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie w pierwszym odcinku naszego wakacyjnego repetytorium. Dlaczego repetytorium? Otóż dlatego, że wiele osób pyta się mnie, z jakiego repetytorium warto się uczyć do matury i problem jest w tym, że każde repetytorium jest albo za obszerne, albo już nieaktualne, więc pomyślałem sobie, że kurczę, zrobię swoje repetytorium nie w formie książki, ale w formie właśnie takiej wideo. Myślę, że to będzie dla Was bardzo ciekawe. Powiem Wam o tym, co na maturze może się pojawić, co już się pojawiało, co warto na pewno sobie powtórzyć. Skąd mam taką wiedzę, dlaczego czuję się uprawniony, żeby Wam o tym opowiadać? Otóż dlatego, że już czwarty rok prowadzę zajęcia dla maturzystów z WOS-u i z historii. Przewertowaliśmy kilkadziesiąt arkuszy maturalnych, wiemy, co tam się dokładnie znajduje. To wszystko sobie rozłożyliśmy na czynniki pierwsze i z takiej wiedzy korzystają nasi kursanci. Robimy to i na ćwiczeniach, i w formie e-booków, i ta wiedza jest w skrypcie. A dzisiaj częścią tej wiedzy podzielę się również z Tobą. No dobrze, słuchajcie, no to plan podróży na dzisiejszy odcinek bardzo szybko. O czym to będzie? Jak podzielić sobie tematy społeczeństwa w ogóle, tak? Jak to sobie rozłożyć, żeby się najłatwiej uczyło? Następnie, co nie jest wymagane na maturze w przyszłym roku oraz jakie są poszczególne wymagania egzaminacyjne. Przejdziemy sobie przez to krok po kroku, przez każde z nich i do każdego z nich powiem właśnie, co z tego społeczeństwa najczęściej na tych maturach się pojawia. No i oczywiście będzie niespodzianka, będzie e-book, który dla Was przygotowałem. Zajęło mi to trochę czasu, ale jest naprawdę ten e-book, może w ogóle od tego zacznę, jest naprawdę genialny. 100 postaci do matury z WOS-u, tych najważniejszych, te, które najczęściej się pojawiają na egzaminach, które mogą się pojawić. Zobaczcie, taką ma formę, jest idealny do przeglądania na telefonie albo na tablecie. Wyświetlacie sobie postać, potem scrollujecie dalej. Jeśli znacie odpowiedź, to super. I poniżej jest jeszcze komentarz. Jeśli takie pytanie dotyczyło tej postaci na maturze, to również jest o tym informacja w tym e-booku, więc myślę, że naprawdę warto taki e-book mieć. Jest 6 rozdziałów, w sumie 100 postaci, 101 stron naprawdę praktycznej wiedzy poukładanych właśnie w 6 rozdziałów. Pytanie, ile to kosztuje? Myślałem, żeby to było za cenę około 100 zł, ale jako że są jeszcze okres wakacji, więc pomyślałem, że taki e-book udostępnię Wam za 0 zł, tylko że uwaga, liczba takich egzemplarzy jest ograniczona. Co zrobić, żeby pobrać? Szczegóły pod filmem. Najlepiej nie czekać, od razu sobie pobrać, film zatrzymać i śmiało, śmiało możemy iść dalej. Dobrze, czyli na początek jak sobie podzielić te tematy. Zobacz, na przykład na kursie my to dzielimy na 6 rozdziałów. Człowiek w społeczeństwie, współczesne społeczeństwo, różnorodność kulturowa, struktura społeczna, mniejszości narodowe i etniczne w Polsce oraz mniejszości i migracje narodowe na świecie, tak? Na kursie nam to wszystko zajmuje 3,5 godziny, niecałe, złożone w 36 mini wykładów, a dzisiaj opowiem Wam właśnie o tych poszczególnych najważniejszych zagadnieniach z tych wszystkich tematów. Na początek, co nie jest wymagane na maturze, tak? Co było wymagane w roku 2024, ale co już nie będzie wymagane w przyszłym roku. No, z tej tematyki jedno nam odpada, odpada nam Karta Polaka i repatriacja. Tego w przyszłym roku wiedzieć nie trzeba. No dobrze, ale co trzeba wiedzieć, tak? Poszczególne pytania egzaminacyjne. Uwaga, będzie ich dokładnie, z tego co pamiętam, 32. Wymaganie numer 1 to wyjaśnienie, czym jest postawa i przedstawienie uwarunkowania procesu kształtowania i zmiany postaw. Wymaganie kolejne to jest różne rodzaje norm społecznych, ich geneza oraz mechanizm kontroli społecznej, skutki łamania norm i uwaga, przykłady zachowań asertywnych. Tak, ta asertywność w tym roku na maturze nam się pojawiła, to też na to zwracaliśmy uwagę na ćwiczeniach i uwaga, było również na maturze. Dobrze, i teraz to, co dla Was najbardziej istotne, może sobie zapiszcie to, przygotujcie sobie taką kartkę, żeby te tematy, te pojęcia sobie zanotować, co konkretnie trzeba umieć, tak? Czy wymaganie numer 1 tutaj akceptacja, konformizm, nonkonformizm, bardzo często to się pojawia na egzaminach. Następnie normy prawne, religijne, moralne, czy też etyczne, obyczajowe, zwyczajowe, to rozróżnienie warto wiedzieć. Internalizacja, czyli inaczej uwewnętrznienie i anomia, anomia oczywiście społeczna, bo tej anomii jest wiele w różnych dziedzinach. Nam chodzi oczywiście o anomię społeczną, no i pojęcie asertywności, przykłady asertywności i umieć wymienić korzyści z tego wynikające. Dobra, pierwsze trzy za nami. Następnie mamy potrzeby człowieka, ich hierarchia, proces socjalizacji. Ten proces socjalizacji nie ma na każdej maturze pojęcie to nam się pojawia. A tak, ale jeśli chodzi o potrzeby, piramida potrzeb znamy, tak, wiemy, piramida potrzeb, o co tutaj chodzi, na czym ona polega i instytucje społeczne, na czym to pojęcie polega. I teraz socjalizacja. Wiemy, że to inaczej się nazywa uspołecznieniem. I teraz tak, odróżniamy socjalizację pierwotną od wtórnej oraz odróżniamy socjalizację odwróconą. Uwaga, socjalizacja odwrócona jako przykład socjalizacji której wtórnej. Tak, ostatnio właśnie było na maturze pytanie. Jest również pojęcie resocjalizacji. Ono też się pojawiało na maturze kilka lat temu było i jest jeszcze jedno pojęcie socjalizacji, ale to może sobie zostawię na jakieś przyszłe nagranie, bo jeszcze jest takie też jedno fajne pojęcie z tego zakresu, nieoczywiste, na które się natknąłem, wertując arkusze. Ok, społeczeństwo, czyli tak, społeczeństwo zbieracko-łowieckie, nomadyczne, rolnicze i musimy scharakteryzować społeczność tego typu.
I teraz uwaga, społeczeństwo współczesne. Musimy wiedzieć, jakie ono ma cechy i te cechy scharakteryzować, czyli otwarte, postindustrialne, konsumpcyjne, masowe, informacyjne. Tak? I teraz właśnie jeśli chodzi o te społeczeństwa zbieracko-łowieckie, ja wypisałem takie najczęstsze przykłady tych właśnie nomadycznych, rolniczych, zbieracko-łowieckich, czyli Inuici, Bushmeni, Beduini, Tuaregowie, Masajowie. Warto wiedzieć, kto jest kto, tak rekomenduję. A jeśli chodzi o to społeczeństwo, to poza tymi cechami tutaj, to przede wszystkim zwróćcie uwagę na społeczeństwo masowe, tak, czym ono się charakteryzuje, jak je określić, jak je opisać, no bo takie pytanie może na wypracowaniu się pojawić na przykład. Alienacja. Alienacja, okej, trzeba znać to zjawisko, no i stereotypy. Stereotypy, właśnie tutaj pojęcie alienacji, stereotyp, uprzedzenie, dyskryminacja i seksizm, tak, czym te pojęcia się różnią, jakie są ich definicje, warto znać. I teraz właśnie odróżnia tolerancję od akceptacji, tak, czyli odróżniamy, czym jest tolerancja, czym jest akceptacja, przyczyny, przejawy, skutki nietolerancji i stygmatyzacji, tak, to pojęcie też nam się pojawia. I tutaj jedenastka, metody rozwiązywania konfliktów, mediacje, negocjacje, arbitraż. Musimy wiedzieć, czym one się różnią przede wszystkim i też było pytanie na maturze, był przykład kodeksu, gdzie właśnie były te mediacje opisane i tam trzeba było odpowiedzieć na parę kwestii z tym związanych, tak? Czyli tutaj do dziesiątki stygmatyzacja, czyli etykietowanie, wyjaśniamy sobie, na czym to polega. I tutaj tak, metody rozwiązywania konfliktów i walety i <laughs> wady każdej z nich wypiszcie sobie 2, 3 zalety, 2, 3 wady. Naprawdę, naprawdę warto, jak jesteście u nas na kursie, czy będziecie, bo jeszcze zapisów nie ma, ale jak będziecie od przyszłego roku, to to wszystko jest w skrypcie pięknie rozpisane, także tutaj nie trzeba się samemu z tym gimnastykować. Okej, cechy kultury masowej i subkultury, tak, trzynastka, subkultury, te subkultury lubią się pojawić co jakiś czas. I teraz spory światopoglądowe. Tego przez długi czas nie było, ale to nie znaczy, że nie będzie w tym roku, prawda? Dobra, tutaj te cechy kultury masowej. Wiemy, na czym polega komercjalizacja, wiemy, na czym polega bezrefleksyjność, wiemy, czym są mass media, dobra? Subkultury. Jakie subkultury musimy znać? Bikiniarze, hipisi, punki, skinheadzi, hip-hopowcy, emo, rastafarianie. O co chodzi z tymi subkulturami? Myślę, że to wiecie lepiej ode mnie, ok? A jak nie wiecie, sprawdźcie sobie. I tutaj argumenty stron danych sporów światopoglądowych. Warto 2-3 argumenty, przykładowo eutanazja za, przeciw, tak? Kto co mówi, bo na maturze może to się pojawić.
Dobra, lecimy dalej, jesteśmy już prawie w połowie. Struktura warstwowa społeczeństwa polskiego, ok. Uwarunkowania pionowej i poziomej ruchliwości społecznej, to również bardzo często na egzaminach się pojawia. I teraz sposoby adaptacji klas społecznych do zmian społeczno-gospodarczych w RP, przyczyny degradacji i awansu społecznego. No, czyli tutaj ten reformę Balcerowicza i te sprawy. Ok, ale jakie pojęcia? Jakie pojęcia? 15. Struktura warstwowa, klasa społeczna i klasa średnia, tak? Tę klasę średnią trzeba wiedzieć, na czym to polega. Ja mam sam z tym problem, żeby opisać, co to jest ta klasa średnia. Jak czytam w podręcznikach, to nie do końca to do mnie przemawia ta definicja, no ale jakoś trzeba sobie wybrać i się jej trzymać. Tutaj awans społeczny, degradacja społeczna i system kastowy. Wiedzieć, na czym to polega, tak? Te pojęcia związane z ruchliwością poziomą i pionową. Dobra. I tutaj adaptacja społeczna też warto wiedzieć, o co w tym chodzi. Homo Sovieticus, 18 na 19. Skala nierówności społecznych RP i wybrane państwa świata nierówności społeczne. To ostatnio było na maturze w wypracowaniu. I związek między nierównościami a nierównościami szans życiowych, prawda? Jak na talerzu mamy podane to, co się znajdzie w wypracowaniu. W tym przypadku już się znalazło. I scharakteryzować wybrany problem życia społecznego w RP. Rozważa różne możliwości jego rozwiązania. To było w ubiegłym roku na maturze. Było bezrobocie. I sprawiło wiele problemów. A tak, Homo Sovieticus do 18, do 19, nierówności społeczne, a nierówności szans życiowych. Czym to się różni? Czy tu są jakieś zależności? No i starzenie się społeczeństwa i bezrobocie, tak? Dobrze te tematy mieć w małym palcu, szczególnie to starzenie się społeczeństwa, bezrobocie już było, może nie wiem, dostęp do służby zdrowia, wykluczenie komunikacyjne, również te bolączki współczesnej Polski warto dobrze znać. Dobra, 21. Przyczyny i skutki konfliktu społeczno-ekonomicznego w wybranym państwie. Zaraz Wam powiem, jakie państwo ja wybrałem. I różne koncepcje narodu. Polityczna, etniczno-kulturowa, czynniki narodowotwórcze i czynniki sprzyjające zachowaniu tożsamości narodowej. Tę tożsamość narodową też trzeba wiedzieć, o co tu chodzi. I dziedzictwo kulturowe etnicznych grup mniejszościowych w RP. O właśnie, dobra, zaraz sobie do tego przejdziemy, ale do 21 przykład Włoch. Północ, południe, kto był, wie, o co chodzi, kto nie wie, doczytać. I teraz tak, świadomość narodowa, tożsamość narodowa, czym to się różni? Bo to się różni. Zaznaczcie to sobie. I teraz trzy pojęcia, trzech jeźdźców apokalipsy, nacjonalizm, szowinizm, ksenofobia. Czym to się różni od siebie? Ok? I wiedzieć. Wiedzieć, wiedzieć. Czyli nacjonalizm jeszcze może być ok. Ważne, żeby on się nie przejawiał szowinizm, bo szowinizm to nie tylko przekonanie o wyższości naszego narodu, ale również pogarda dla innych narodów. Tym się różni przede wszystkim od nacjonalizmu. No i mniejszości narodowe bardzo często się pojawiają. Zwracam Waszą uwagę, że tutaj Egzaminatorzy zwracają szczególną uwagę na elementy dziedzictwa kulturowego, czyli na kulturę tych mniejszości. Kultura i przykłady praw. To również bardzo często się pojawia, czyli ten język pomocniczy i nazwy dwujęzyczne miejscowości, wiedzieć, gdzie jest wymagane 20% w gminach, gdzie nie, tego typu rozróżnienia. I grupy posługujące się językiem narodowym, regionalnym, przepraszam, Kaszubi. Mieli być Ślązacy, prezydent zawetował aktualnie, więc są tylko Kaszubi. I jeszcze wiedzieć, bardzo ważne, że emigranci to nie są mniejszości, bo mniejszość i narodowa, i etniczna to uwaga, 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 to są obywatele polscy, tak? Czyli jak przyjeżdża do nas w wyniku wojny dużo obywateli Ukrainy, oni nie należą do mniejszości, bo do mniejszości należą tylko ci, którzy mają obywatelstwo polskie, którzy tu mieszkają pewnie od dłuższego czasu już. Okej, jedziemy dalej. Postawy społeczeństwa wobec mniejszości, stan przestrzegania praw mniejszości, no właśnie, czyli te ich prawa warto znać. Ksenofobia, zjawisko ksenofobii z różnych stron warto je znać. Właśnie, mniejszości warto znać na poziomie międzynarodowym, konstytucyjnym, ustawowym. Jakie są te prawa tych mniejszości. Tak, wysiedlenia, emigracje, zmiany granic, kartę Polaka już nie ma i repatriacji i wielowarstwowość tożsamości narodowej w krajach europejskich, czyli Belgia, Hiszpania, Szwajcaria, Zjednoczone i Wielka Brytania po prostu, tak? Czyli tutaj potoki migracyjne, zmiany granic, wysiedlenia, to zapamiętujemy i tutaj właśnie te odrębności narodowe, te cechy charakterystyczne. Ostatnio nam tu było pytanie o Hiszpanię, tak? Więc to się lubi pojawiać. No i co, już zmierzamy powoli do końca. Różne modele polityki wobec imigrantów, temat bardzo na czasie, unifikacja, asymilacja, integracja, wielokulturowość i specyfika społeczno-kulturowa wybranych rdzennych grup. To też warto znać i akulturacja i asymilacja. Dwa trudne pojęcia, prawda? Asymilacja, a tutaj jeszcze 29. Integracja, wielokulturowość, wykluczenie, Indianie, Aborygeni, Jakuci i akulturacja i asymilacja. Koniecznie wiedzieć, czym to się odróżnia. Dobrze? Dobrze. I ostatnie, proces migracyjny do Europy i wewnątrz Europy. Tutaj strefa Schengen, arabska wiosna ludów, kryzys migracyjny i Światowy Pakt Migracji ONZ. Słuchajcie, to wszystko. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Zmieściliśmy się w kwadrans. Nie tłumaczyłem tego wszystkiego, tylko tak chciałem, żebyście wiedzieli, jakie pojęcia są najważniejsze, a już po wakacjach pewnie będziecie sobie na spokojnie je mocno wałkować. Teraz zachęcam jeszcze do pobrania e-booka. Przypominam, cena jest aktualnie ile? 0 zł. Kto pierwszy, ten lepszy. Nie gwarantuję, że jak oglądacie ten film, to on jest jeszcze dostępny, ale w momencie publikacji na pewno tak było. Zmieściliśmy się w kwadransie. Bardzo dziękuję i do zobaczenia za tydzień w kolejnym nagraniu. Cześć!